Ile razy próbuję pomieścić w głowie scenę zwiastowania, Maryja, Matka Jezusa, jest dla mnie nieustannym zdziwieniem. Jej pokorna zgoda uczy odwagi każdego chrześcijanina, bo każdy słyszy echo tamtej prośby. Zrób pod Twoim sercem miejsce dla mojego syna. Maryla Drewniak. 16 marca, czwartek. Witajcie, moi drodzy, w czwartek i tak jak co dzień, także i dzisiaj, dzięki łasce Bożej dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. A słowo Pana Jezusa do Alicji Lenczewskiej zostało zapisane w środę 28 września 1994 roku o godzinie 19.
Ukazał mi Pan, że wskutek grzechu pierworodnego dusza człowieka ma furtkę otwartą w stronę piekła. Na progu tej furtki siedzi szatan pilnujący tą duszę, a często ma też do pomocy innych, niejako wyspecjalizowanych w różnych rodzajach kuszenia, stosownie do sytuacji i słabości człowieka. Próbują oni wejść do środka duszy, skradają się ukradkiem i pierwszy, któremu się to uda, wciąga za sobą następnych. Gdy coraz większe obszary duszy są opanowane przez te ciemne postacie, za nimi wchodzi główny, największy szatan, który zakłada tam swoje królestwo i rozlewa się w całej duszy. Jeśli człowiek żyje w łasce uświęcającej, dusza wypełniona jest światłem Pana i szatan nie może wejść do wnętrza, chociaż czujnie pilnuje wejścia i często usiłuje tam sięgać. Jednak cofa się, bo przeraża go światło Pana. Im człowiek jest bardziej gorliwy w swej wierze, światło jest silniejsze, a szatan bardziej skulony i jakby sparaliżowany tym blaskiem bijącym z wnętrza duszy. Te dusze, które we wnętrzu swoim obcują z Panem w oblubieńczej miłości, są całkowicie prześwietlone, jakby przezroczyste i bije od nich jasność, od której szatani muszą uciekać na dużą odległość, bo parzy ich ona i zadaje im ból, ślepną i kurczą się w sobie. Z Ewangelii Świętego Marka, 10 wers.
Któż więc może się zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Kropka. Dobrego i radosnego czwartku. Pozdrawiamy serdecznie. Z Panem Bogiem. Siemanko. Ciao, ciao. Przemek Marny Pyłek.
I Bogusia, żona Przemka.